Czy sztuczna inteligencja zabierze ci pracę? Jak jeszcze mówiłem wam parę miesięcy temu, że takie nie, że szczególnie jak robicie coś rękoma, to spokojnie, ale my będziemy jeszcze długo żyli. Ja dopiero zacząłem pracować, teoretycznie powinienem pracować przez jakieś 40 lat, przepraszam, więc nie, teraz nie jestem już taki pewny, czy powiedzmy moje pokolenie będzie w stanie łatwo przepracować w tej swojej pracy te 40 lat. Bo <laughs> za 5 do 20 lat roboty, AI, później komputery kwantowe kompletnie zrewolucjonizują to, co my nazywamy naszym światem codziennym. Tak samo jak no powiedzmy 20 lat temu w komputery, tak, kompletnie odmieniły wszystko, cały świat i to, jak wygląda. To jak <laughs> spojrzycie, kurde, na swoje rodzinne miasteczko, nawet jeżeli to jest duże miasto, to spojrzycie na nie 20 lat temu, na swoje osiedle i spojrzycie na to samo miasto dziś, na pewno się dużo pozmieniało. Nawet w domach ludzi, jaki mają sprzęt i tak dalej. Dużo się pozmieniało w 20 lat. I ja mam ten zaszczyt już to pamiętać, bo 20 lat temu miałem 7 lat i powiedzmy, że już coś wiedziałem. No dobra, jeszcze nie miałem 7 lat, ale już byłem w miarę świadomy. Mam jakieś wspomnienia z tego, jak świat wyglądał. No ale tak, sztuczna inteligencja jednak zabierze ci pracę. <laughs> Taki artykuł znalazłem z 12 maja na stronie cryps, nie wiem, cryps.pl. I teraz rozpoczynając bez dalszego pierdolenia, filary biznesu opisały analizę firmy Adecco, ADECCO. Z niej wynika, że w ciągu najbliższych 5 lat z rynku pracy znikną aż 83 miliony etatów. Tyle, że jednocześnie powstanie 69 milionów nowych. Powodem wszystkiego będzie rewolucja przemysłowa, głównie sztuczna inteligencja. To jest tylko analiza. To jest tylko analiza. Już ludzie tracą robotę. Już na tych. Ja pracowałem na słuchawce kiedyś. Mam tam ziomka, który w tym samym biurze dalej pracuje i on mi mówił, że dosłownie jakby tam ludzie zarządzający tą infolinią robią coraz więcej jakichś szkoleń, robią coraz więcej konkursów na przerwy, żeby jak najmniej ludzi siedziało w danym momencie na słuchawce, żeby sztucznie robić kolejkę, Ponieważ kiedy jest kolejka i ludzie gadają, to znaczy, że coś się dzieje i jeżeli coś się dzieje, to na raportach dla wyższego szczebla ludzi zarządzających nie ma powodów do zwolnień. Ale w momencie, w którym no albo zostaną przyłapani, albo po prostu już nie będą mogli w ten sposób, powiedzmy, gdzieś tam ukrywać tego czasu pracy, to trzeba będzie zacząć zwalniać ludzi, bo nie będą oni już po prostu potrzebni przez tą automatyzację. Tak samo ze sprzedawcami, tak samo z obsługą klienta jakąkolwiek, tak samo z jakimiś biurowymi pracami typu księgowość, typu nie wiem, kontakt z pracownikami, typu HR-y. Dużo z tych rzeczy będzie mogło być automatyzowane. Więc nie mamy pojęcia tak naprawdę, ile tych prac może być, ale szacując, jak ta firma oszacowała, będzie to przynajmniej 83 miliony etatów. Sztuczna inteligencja zabierze pracę. Z raportu Adecco wynika, że aż 41% ankietowanych przedsiębiorstw już teraz zaczyna zmniejszać liczbę etatów. To, co powiedziałem, 40%. Tego, czego nie powiedziałem, może na innym podcaście, w Bostonie, w biurze YouTube'a zwolnili cały dział. Wszystkich, wszystkich, cały, cały dział Bostonu. Nie ma ich. Dlaczego? Nagle co, nie potrzeba ich pracy? No, nie, no właśnie nie. Te decyzje wynikają z, przepraszam, ich plany na rozpisanie, przepraszam, zmniejszać liczbę etatów, ich plany są rozpisane na 5 lat. Okej. Te decyzje, czyli zobaczcie, 40% firm, przedsiębiorstw ankietowanych już planuje zwolnienia, a w ciągu najbliższych 5 lat pewnie przynajmniej kolejne 40% dojdzie do tego. Dobra. Te decyzje wynikają z intensywnych postępów w automatyzacji oraz dynamicznej digitalizacji, które radykalnie przekształcają zawody, krajobraz na całym świecie. Wyzwanie polega na przewidywaniu, jak technologie mogą zarówno eliminować, jak i tworzyć miejsca pracy. <clears throat> Tłumaczy Dorota Gardoń, Senior Learning and Growth z BPSC. Jak ktoś wie, jakie to są firmy, to dajcie mi znać. No chociaż dobra, nie będę takim leniwym chujem, sprawdzę to sam. Wybieranie przez liderów produkcji, dowiedz się więcej. Należy do liderów na rynku producentów oprogramowania. Okej, już wiemy. W efekcie tego procesu z rynku zniknął aż 83 miliony stanowisk. Jednocześnie powstanie tylko 69 milionów nowych. Jak łatwo policzyć, deficyt wyniesie 14 milionów. 14 milionów ludzi bez pracy. Nie w Polsce, na świecie, ale załóżmy, że w Polsce będzie z tego, nie wiem, pół miliona ludzi bez pracy. To jest duży problem. I wiecie, i ten procent, ten odsetek, ta liczba osób będzie się zwiększała w tej prognozie z roku na rok.
Kto straci pracę? Jeżeli ktoś myśli o copywriterach czy grafikach, jest w błędzie. Okazuje się, że chodzi o administrację i przemysł. Boże, w Polsce jest chyba 30% więcej urzędników niż w każdym innym państwie w Polsce. Kurwa, niech ich... Nie chcę, żeby ludzie tracili pracę, ale come on, naprawdę, jakby biurokracja w Polsce jest obrzydliwa, paskudna i przesycona. Więc przyda się tam jakiś AI urzędnik. <laughs> Kto straci pracę? Dobra, nie, to już przeczytałem. Elastyczność oraz gotowość do ciągłego uczenia się i rozwijania nowych kompetencji staną się kluczem do przetrwania i rozwoju w nowym środowisku pracy, dodaje ekspertka z BPSC. AI ma pomagać i rozwijać takie sektory jak analityka dużych danych, technologie dotyczące zmian klimatycznych oraz cyberbezpieczeństwo. Na tych rynkach powstają też nowe miejsca pracy. Tyle, że będą obsadzane zapewne przez ludzi, którzy potrafią się dogadać z AI. W cudzysłów to wzięte. Jedynie 34% liderów biznesu podało w badaniu, że planuje dziś inwestować w rozwój umiejętności obecnej siły roboczej w odpowiedzi na mechanizację i rozwój sztucznej inteligencji. 66% przedstawicieli kadry zarządzającej woli pozyskiwać specjalistów od sztucznej inteligencji z zewnątrz i to jest już dziwne. No to jest dziwne w sumie. Jakby myślę, że teraz ludzie po prostu chcą brać ludzi, którzy już są tym zajarani, siedzą w tym od 10 lat i po prostu wiedzą, mają wizję, perspektywę na przyszłość i dlatego nie chcą szkolić ludzi od zera w swojej pracy, bo jeżeli macie kogoś, kto jeszcze tym się kompletnie nie jara, to będzie to dla niego, no pracą będzie to dla niego, a gościu z zewnątrz będzie naprawdę zasobem, bo <laughs> on to lubi i chce przekazać tę wiedzę. Więc to nie jest aż takie dziwne, wydaje mi się. Jak się przygotować? Obecna rewolucja przemysłowa może okazać się krwawa. Jej poprzedniczka z XIX wieku wymagała od ludzi tylko przestawienia się nauki obsługi maszyn parowych. Obecnie ratunkiem będzie nauka AI. No jeszcze bym powiedział, że później była rewolucja komputerowa i ludzie musieli w XX wieku już i ludzie musieli się przerzucić też na umiejętność obsługi komputerów. Bez tego, jeżeli ktoś nie umiał obsługiwać komputera gdzieś tam parę dziesiąt lat temu, no to na pewno miał gorsze opcje zarobkowe niż osoba, która obsługiwać komputer potrafiła. Okej. Ratunkiem będzie nauka AI, ale jak wynika z powyższych danych, i tak nie dla wszystkich znajdzie się zajęcie. No właśnie, dlatego musicie kombinować, jak wykorzystać AI, żeby nie zostać w tyle. Jakby to określić?
Ludzie się boją trochę, że jak z AI to komputery, to muszę być informatykiem. Nie, nie musisz być, to jest super właśnie. Musisz po prostu być elastyczny i kreatywny, żeby umieć właśnie dogadać się z AI. Te firmy tak konstruują te programy, żeby one jak najlepiej rozumiały człowieka, żeby rozumiały, o co nam chodzi i dawały nam to, o co nam chodzi. Generowały dla nas to, co my próbujemy uzyskać. Więc musicie się umieć dobrze komunikować. To jest bardzo ważne. Zamiast uczyć się informatyki, uczcie się komunikacji, nie wiem, retoryki, tego typu rzeczy. I to pozwoli wam dużo lepiej wykorzystać jakiekolwiek narzędzia AI albo takie narzędzia AI, które wykorzystają za was inne narzędzia. I to będzie zbawienie. To będzie prawdziwe zbawienie. Dobra, czy to już wszystko? Tak, to jest wszystko z tego artykułu. No, więc nie bójcie się AI, ale polecam wam zacząć się nim interesować, bo jak widzicie, dużo więcej ludzi straci pracę niż nam się wydaje. Jak myślicie, że was to nie dotyczy, będzie was to dotyczyło. Jeżeli tak jakby ktoś kiedyś myślał, że komputery go nie będą dotyczyły. Wiemy, że to się nie sprawdziło. To dotyczy nas wszystkich i warto rozumieć świat, w którym się znajdujemy.